Dzień dobry Państwu w takich przedświątecznych nastrojach. Witamy się z Czarkiem Strumnikiem, naszym motorowodniakiem, utytułowanym zawodnikiem. Czarek jest u siebie w Chodzieży. Dzień dobry, Czarku.
Dzień dobry, witam Cię, Adrianie, witam wszystkich słuchaczy i widzów.
Tak naprawdę teraz to powinniśmy mówić już o progu sezonu, bo przygotowujesz się do kolejnego sezonu. Za chwilę też powiemy o tym, że zmieniasz klasę. No ale co ty teraz robisz w tej rzeczywistości? Gdzie jesteś i jak się odnajdujesz w tej sytuacji niełatwej dla nas wszystkich?
No, aktualnie, aktualnie jestem w pracy w, w biurze, oczywiście sam, bo, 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 bo pracownik, który pracuje u mnie w biurze, pracuje zdalnie, <clears throat> albo pracujemy w takich godzinach, żeby nie być razem w biurze. Ja na co dzień prowadzę firmę transportową, więc no nie mogę się zatrzymać, jak wiadomo, transport nie podlega tym, tym restrykcjom, które, które, które obowiązują większość obywateli i większość społeczeństwa, więc pracuję. Oczywiście moja aktywność aktualnie sprowadza się tylko do, do kursowania między, między biurem a, a, a domem i nic więcej. Żona z dzieckiem cały czas siedzą, z synkiem cały czas siedzą w domu, a ja tylko jestem kilka godzin dziennie w biurze. Staram się ustalać no, transporty. Wiadomo, aktualnie jest, jest ciężko na rynku z powodu, z powodu całej tej sytuacji związanej z, z wirusem. No i od czasu do czasu uda mi się pójść do przydomowego garażu i trochę jeszcze przy, przy sprzęcie pogrzebać i, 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 i popracować.
No właśnie, powiedz mi, stęskniony już za ewentualnym powróceniem na wodę i startem w zawodach, bo my tęsknimy nawet za wyjściem do lasu czy do sklepu w normalnych okolicznościach. No a wy zawodnicy pewne rzeczy macie zakodowane w swoich genach, w tym co robicie na co dzień.
No bardzo, to brakuje tego strasznie, po prostu już o tej porze to już powinienem być minimum raz na wodzie, albo może nawet i dwa, więc bardzo na tego brakuje. Niestety no nie, nie ma w tej chwili technicznych możliwości, żeby przeprowadzić jakikolwiek trening, wszystko jest pozamykane, łącznie z, z naszą stanicą woprowską, co jest absolutnie zrozumiałe i, i, i w tej chwili nikomu do głowy nawet by nie przyszło, żeby, żeby próbować testować jakąś łódkę na wodzie. Musimy się uzbroić w cierpliwość i, i po prostu i czekać na, na, na rozwój sytuacji i, i na to, kiedy się w końcu to, to skończy.
To zostajemy w tym klimacie sportowym. W zeszłym sezonie dwa medale Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy, brąz i srebro. No i potem decyzja, którą ogłosiłeś, że zmieniasz klasę. Twoje O S Y czterysta, w których ścigałeś się przez wiele lat, zamieniasz na?
Zamieniam na, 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 na łódkę, na klasę F pięćset. Jest to bardzo duże wyzwanie, nie ukrywam, ale ja lubię takie wyzwania i, i będę starał się jak najlepiej reprezentować po prostu w, w nowej klasie, w nowej klasie F pięćset i będę starał się trzymać jakiś wysoki poziom. Wiadomo, jest przede mną bardzo dużo nauki, mnóstwo nauki, ale pomału, krok po kroku będę, będę starał się, żeby, żeby po prostu zdobywać doświadczenie i uzyskiwać jakieś tam coraz lepsze lokaty. Na początku oczywiście kończyć biegi, uczyć się jeździć, bo klasa pięćset jest, to jest najtrudniejsza klasa ze wszystkich możliwych klas. To jest trudniejsze od Formuły jeden, od Formuły dwa, ponieważ nie dość, że, że prędkości są zbliżone do Formuły dwa, to u nas wchodzi oczywiście oprócz power trimu jeszcze wchodzi obsługa wydechów, trzeba wsłuchiwać się w ten silnik i, i wiedzieć jak, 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 jak tymi wydechami czy rurami wydechowymi operować. Do tego wchodzi, do tego dochodzi trim, do tego dochodzi gaz. W klasie pięćset nie można odpuścić gazu, mało kto o tym wie, ale tutaj się jedzie albo na pełnych przepustnicach, albo wcale. Tak? W F dwa, w F jeden można tego gazu ująć w każdej chwili i nic się nie stanie. U nas jeżeli się gazu ujmie, to jest silnik od razu zatarty i to już generuje jakieś tam spore koszty. Dlatego to jest albo cały gaz, albo wcale, do tego dochodzą wydechy, trim. No jest to bardzo, bardzo ciężka, bardzo trudna i skomplikowana klasa, dlatego jest, ale jest piękna, dlatego, dlatego to padło, właśnie F pięćset padło, padło moim wyborem.
My w tych pięćsetkach i siedemsetkach mamy już dwóch bardzo doświadczonych zawodników, bo Tadeusz Harenza to już jest nestor sportu motorowodnego. Marcin Zieliński za, za to pokazuje, jak dochodzić do wielkich pozycji w pięćsetce czy siedemsetce. Marcin, którego serdecznie pozdrawiamy przy okazji. Kiedy rozmawialiśmy między innymi o tobie, no mówił, Czarek będzie musiał się przestawić i nabrać nowych nawyków.
Tak jest.
Wspominał, nie będzie odwracania głowy, będzie musiał korzystać z lusterek. Ty już się tego uczysz?
Ciężko powiedzieć, czy się tego uczę, bo to wszystko, co, co się działo w, w ostatnich miesiącach zeszłego sezonu, to było, że tak powiem, na wariackich papierach. Jeszcze wracając do tych zawodników, no to no Tadeusz Harenza to jest niewątpliwie legenda, tak? Wielokrotny mistrz świata. On, on już niczego nie musi pokazywać, on, on swoje już zrobił. To jest, to jest zawodnik, który, który po prostu zdobył wszystko w tym sporcie, co, co, co jest do zdobycia. Natomiast jeżeli chodzi o Marcina, no to on z sezonu na sezon po prostu bije, bije następne rekordy. No, trzy medale w jednym sezonie i to dwa złote na Mistrzostwach Europy w siedemsetkach i w pięćsetkach, no to świadczy tylko o jego, o jego poziomie, do, do, do jakiego doszedł i jaki, jaki reprezentuje obecnie. No jest to w tej chwili chyba jeden z najlepszych zawodników, jak nie najlepszy w stawce.
Również jego team jest, jest, jest bardzo dobry, o czym tutaj trzeba dodać. Po prostu cały tam zespół robi niesamowitą robotę i to się składa na, na te, na te super wyniki. Natomiast jeżeli chodzi o samo, samo, samą jazdę, no to rzeczywiście no, trzeba się bardzo dużo wielu nowych rzeczy nauczyć, bo nie można obracać głowy, nie można patrzeć wstecz, można tylko używać lusterek. Natomiast będę chciał korzystać z, z, z osoby radiomena, czyli osoby, która, która będzie na, na brzegu mówić mi, co się dzieje na wodzie i co można zrobić, a, a co nie. Myślę, że to na początku bardzo, bardzo pomoże. No i kolejną kwestią jest też, że no mówiąc trochę nieskromnie, zakupiłem bardzo dobry sprzęt, jak nie jeden z najlepszych, który jest dostępnych i na pewno w tej chwili posiadam zdecydowanie szybszy sprzęt, aniżeli, aniżeli umiem go wykorzystać i, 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 i nim pojechać, więc czeka mnie na pewno bardzo dużo nauki. No i to, i, i to tyle no, na chwilę obecną. A wracając jeszcze do poprzedniego sezonu, no to to wszystko było na bardzo wariackich papierach, bo jak wiadomo, ja, ja kupiłem tą łódkę praktycznie dwa lata temu, ale, ale, ale w zeszłym sezonie oddałem ją z powrotem Marianowi Jungowi, żeby mógł na niej startować dalej, więc ja ją odebrałem dopiero w Jedownicach. Później były zawody w Chodzieży, więc nie było za bardzo czasu się tym wszystkim zająć. Przed zawodami w Bad Saarow siedziałem w niej trzy razy, z czego dwa razy się zatarł silnik, więc mieliśmy bardzo dużo problemów. Tam był kłopot z balansem, bo powyżej stu sześćdziesięciu na godzinę łódka, łódka po prostu odfruwała z moją wagą. Marian był dwadzieścia kilo, jest dwadzieścia kilo cięższy ode mnie, ja jestem po prostu za lekki do tej, do tej łódki. I dopiero teraz przez zimę przygotowaliśmy to z Wojtkiem, z mechanikiem Wojtkiem tak w ten sposób, że ona jest już przystosowana bardziej pode mnie, czyli przesunęliśmy balans do przodu, fotel, wszystkie pompy, wszystko to, co szło, przesunęliśmy do przodu, całą wagę również przesunęliśmy do przodu i mam nadzieję, że będę już mógł rozwinąć też normalne prędkości, które, które, które są w klasie pięćset, czyli te sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt na godzinę będę mógł rozwijać i łódka nie będzie zachowywała się tak, że będzie chciała sama odfrunąć.
My możemy sobie tylko życzyć tego, aby sytuacja jak najszybciej powróciła do normy, tak to nazwę, i spotkamy się na zawodach, ale przed nami taki szczególny czas w naszym życiu prywatnym. Są święta też w innych okolicznościach. Rozumiem, że spędzasz je w gronie tej ścisłej rodziny, przestrzegamy zasad i promujemy je. Zostań w domu, bądźmy odpowiedzialni za to, co się dzieje i świętujemy z najbliższym.
Oczywiście, że tak. Stosujemy się, ja stosuję razem z rodziną się absolutnie do, do wszystkich zakazów i nakazów, czyli zostajemy w domu, nigdzie, nigdzie nie wychodzimy, nie odwiedzamy nawet najbliższej rodziny, ani moich rodziców, ani rodziców żony i po prostu musimy zostać w domu, przetrzymać jeszcze te kilka lub kilkanaście dni i, i czekać na lepsze czasy.
Życzyć sportowcom i miłośnikom Speed on the Water w tych czasach zarazy, jak się wyrażę?
Ja myślę, że przede wszystkim cierpliwości, spokoju, spokoju ducha, zachowajmy, zachowajmy spokój i, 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 i jak gdyby zimny umysł, zachowajmy rozsądek, zachowujmy się odpowiedzialnie, nie wychodźmy z domu. Ja wiem, że jest pogoda bardzo piękna, ja też chciałbym już zejść na wodę swoją łódką, zacząć testować, wyjść na spacer ze synkiem, tak, ale no niestety nie możemy, musimy się Musimy się stosować do tych zaleceń, które, które wydaje, które wydaje nam rząd, które wydaje nam Ministerstwo Zdrowia. Myślę, że to jest w tej chwili, że to jest w tej chwili najważniejsze, a, a jeszcze będzie czas na to, żeby, żeby po prostu korzystać z, z uroków natury i, i, i z piękna, który natura nam daje, więc życzę wszystkim miłośnikom sportów wodnych i sportów motorowodnych dużo zdrowia, dużo spokoju i wszystkiego dobrego na te święta.
No to my od siebie podkreślimy jeszcze raz dużo, dużo zdrowia, także dla Was, dla całej rodziny, dla przyjaciół z Chodzieży, bo my mamy ich tam mnóstwo. Do zobaczenia, dziękuję Czarek za poświęcony czas i widzimy się niebawem u nas, pewnie przez takie łącze z kolejnymi naszymi zawodnikami ze świata Speed on the Water. Pozdrawiamy serdecznie.
Dzięki, również wielkie dzięki i pozdrawiam serdecznie wszystkich. Hej.